Znalazłem najbardziej zbugowaną wersję Pet Simulator X, która się nazywa Pet Simulator Z, do której link standardowo macie w opisie i dzisiaj sobie posprawdzamy, co tutaj można porobić. No ale z tego co wiem, będzie naprawdę mega dużo zabawy. No i wybierzmy sobie na samym starcie pecika, którego może nie ma w Pet Simulator X i jest to ten właśnie pet. Nie wiem, co to jest za zwierzak, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie i zobaczcie, jak on się wygląda, jak on prezentuje się ładnie. Dlaczego takich ładnych zwierzaków nie ma w Pet Simulator X? No dobra, to teraz sprawdźmy, co my tu możemy robić. Jak widzicie, po prawej stronie mamy ogromne ilości w każdej waluty w sumie. Mamy też nowe eventy Easter, dlatego co, no zobaczymy sobie przede wszystkim, jak wygląda ten świat Easter. Z tego co wiem, chyba mamy wszystkie deski i wszystkie Game Passy, tak? Zobaczcie, ile rzeczy mamy tutaj w sklepie. Jest oczywiście admin panel, naprawdę bardzo fajnie, ponieważ go sobie dzisiaj kupimy za trzysta robuxów. No w ogóle zobaczymy, czy on będzie działał. Mamy nowe Easter gifty, dlatego też je sobie kupimy i przetestujemy tutaj szczęście. Dodatkowo mamy jakieś Ruby Petsy, które też kupimy. One kosztują robuxy, ale możemy je sobie kupić, nie ma najmniejszego problemu. Mamy kometowe jajko, te wszystkie jajka, których nie ma w normalnym Pet Simulator X, sobie oczywiście dzisiaj pootwieramy, nie ma z tym najmniejszego żadnego problemiku. Tutaj mamy jakiś Monkey Luck, czyli to będzie pewnie jakieś mega, ale to mega grube szczęście, patrząc na to, że Ultra Lucky kosztuje sto dwadzieścia dziewięć milionów, Pog Lucky kosztuje sto dwadzieścia dziewięć milionów, a Monkey Luck kosztuje pięć B, to będzie naprawdę szalone. Mamy też kody promocyjne, jest ich bardzo dużo, dlatego je sobie posprawdzajmy. Kodów, jak widzicie, jest cała, cała masa, powpisuję je wszystkie, no i oczywiście zobaczymy, zacznijmy sobie od free. Albo wiecie co, powpisuję je wszystkie, no i usłyszymy się, jak już je wpiszę. O nie, muszę mieć rangę basica, czekajcie, muszę mieć rangę basica. Dobra, to jednak spadamy na dół, kupujemy jakiegoś kozackiego peta, wbijamy rangę basic i odblokowujemy wszystkie nagrody. Dobra, tutaj możemy coś kupić, możemy, super. Jakiś słaby pet, wiem, ale wystarczy on oczywiście do wbicia tutaj. E, czemu to jest razy sto damage? Ja cię kręcę, jaki fajny bonus to był razy sto do damage'a. Dobra, wbijmy sobie jeszcze jedną rankę, tak oczywiście dla pewności. Dobra, już mamy elitę, dlatego teraz możemy sobie to oczywiście wszystko odblokowywać. Zacznijmy sobie od kodu promocyjnego free, już mamy dwadzieścia dwa pety do założenia, jakieś huge darmowe. W ogóle ta gierka ma tysiąc aktywnych graczy i ponad sześćset tysięcy wizyt. Czyżby Preston jej nie banował? Tutaj nawet był kod promocyjny, który dawał nam jeden T gemów, a nazywał się on następująco. Zobaczcie, jeden T gemów i dostajemy jeden T gemów za darmo, kozacko. Zobaczcie, jakie mam tutaj w ogóle pety, co jest grane. Dobra, a nie możemy założyć najlepszych petów, to dobra, oczywiście nie będziemy tutaj mieli pretensji do twórców gry, bo to jest oczywiście pewnie trudna rzecz do zrobienia. Zobaczcie to, zielona małpa, normalnie widzowie, zielona małpa, ja cię kręcę, jest jeszcze oczywiście taka szara małpa, wow. Dobra, Titanic Coin, jaki kozacki pet w ogóle, co jest grane, jejku, jakbym chciał takiego peta w Pet Simulator. Mamy też Huge Coina, zobaczcie to, jakie fajne. No dobra, my się oczywiście bawimy dalej, tutaj dostaliśmy, o, plus pięć T gemów, dodatkowo dostaliśmy Angry Birdsa, co jest grane? Jakieś jajka tutaj mamy. Exclusive Egg trzydzieści pięć, tutaj mamy jakieś Titaniki, mamy Crowned Cata, no dobra, to sobie wszystko oczywiście pootwieramy, a kodów promocyjnych jest więcej. Angry Birds wygląda kozacko. Z petów ciekawszych, które chciałem wam pokazać, to oczywiście Titanic Banana, zobaczcie, to dodatkowo Titanic Diamond Cat, tutaj w ogóle rap jest zrobiony, zobaczcie te dwa kozackie pety. W ogóle mam pięćset dwadzieścia pięć petów aktualnie w ekwipunku, zobaczcie, ile mam exclusive eggów dziesiątek. Dodatkowo z fajniejszych petów to, to te coiny wam pokazywałem, tu jest jeszcze jakiś taki Wispik, fajny, naprawdę mega ładny huge. Miejsca w ekwipunku jeszcze mamy naprawdę bardzo, to bardzo dużo, tylko jestem naprawdę ciekawy tego, czy po prostu tutaj da się fajnie usuwać, czy nie. Jest tutaj zrobione usuwanie, dlatego dobra, na razie sobie oczywiście usuńmy te wszystkie jajka i te wszystkie pety, które mi nie są potrzebne, ponieważ to na razie mi się one nie przydadzą, one są i tak w Pet Simulator X. No dobra, te Titaniki wyglądają naprawdę przednio, dlatego je sobie zatrzymajmy. Jestem ciekawy, czy admin panel będzie tutaj działał jak powinien, no ale jeżeli takie usuwanie działa, no to mam nadzieję, że admin panel też będzie działał. No zobaczcie, jak to pięknie wszystko chodzi, normalnie jak w Pet Simulator Xie normalnym, patrzcie, delete i już, i poszło, nie? I zostały wam tylko cztery Titaniki. No dobra, to sprawdźmy sobie oczywiście ten admin panel. Oczywiście tutaj trzeba po oczywiście rejoinować after buy, dlatego sprawdźmy to sobie oczywiście, wydajemy trzysta robuxów, a wy za to, że poświęcam trzysta robuxów i nawet nie wiem, czy to będzie działało, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale i łapkę w górę pod tym odcinkiem, będę wam bardzo, to bardzo wdzięczny. No i dobra, kupiliśmy to i jestem ciekawy, czy to w ogóle będzie działało, czy nie. No na pierwszy rzut oka ta gierka nie wygląda, jak widzicie, za fajnie, ale spokojnie, naprawdę jest to jeden z lepszych Pet Simulator Z, jakie kiedykolwiek widziałem. Serio, samo to usuwanie mega fajnie działa, tylko szkoda, że Equip Best nie daje rady. Jeżeli jeszcze będzie admin panel, to naprawdę się tutaj świetnie pobawimy. Ej, po lewej stronie nam się coś pojawiło, jak widzicie, po lewej stronie, czy to działa, to działa, widzowie. Jest jeszcze Pet I D, możemy sobie posprawdzać te wszystkie I D, tak, nawet nie wiecie, jak się bardzo cieszę z tego powodu. No dobra, to admin panelem się oczywiście pobawimy za chwilkę, tutaj jeszcze sobie posprawdzajmy różnego rodzaju rzeczy, na przykład jak będzie nam działało to Monkey Lucky. Tutaj sobie w ogóle możemy oczywiście pokupować te ekskluzywy, ale to zawsze jest oczywiście, więc nie ma najmniejszego problemu, ja chcę kupić Monkey Lucky, serio. Powinno to zostać dodane do mojego ekwipunku, tylko na jakiej to działa zasadzie? Dobra, tego używamy, no i to mi się oczywiście tutaj pojawia, tylko to kupuję i się tego nie da użyć. Dobra, czekajcie, to ja może zrobię rejoin i sprawdzimy to jeszcze raz, okej? Dobra, widzowie, jestem pod ogromnym, ale to ogromnym wrażeniem. Zobaczcie, mamy tutaj U C, możemy sobie tego używać. Mamy to oczywiście w lewym dolnym rogu Monkey Lucky, mamy też oczywiście to. No dobra, to kiedy to już sobie pokupowaliśmy, no to teraz sobie też admin panel, to sprawdźmy, jak to będzie wyglądało na tych nowych koszyczkach. Mamy dziesięć tych koszyczków, dlatego je sobie oczywiście otwórzmy. Zobaczcie, macie pięć procent na takiego huge'a, trzy procent na Dominusa, naprawdę. Otwórzmy osiem i sprawdźmy, jak to działa. Otwiera się, otwiera się, otwiera, nawet możemy klikać po lakat, ja cię kręcę, okej, o dobra, mamy jednego huge'a, więc nie ma jakiejś mega tragedii. Jest jeden huge na osiem, to naprawdę spoko. Teraz który, no to nie ma żadnego znaczenia, oczywiście, proszę bardzo, mamy takiego Marshmallow Agonego, no ale to oczywiście chciałem tylko sprawdzić, jak działa ten Titanic, oczywiście to wszystko i tak dalej, ten lag. To sobie możemy usunąć, nie ma najmniejszego problemu, a otwórzmy jakieś jajko z Titanikiem, na przykład tego nowego Titanica, oczywiście hologramowego. Kupmy dziesięć takich jajek, no i od razu je otwieramy. Otwieramy, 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 otwieramy i zobaczymy, co wydropi, co wydropi, co wydropi. Mam nadzieję, że coś fajnego i co? I mamy jedno jajko, okej, mamy jedno jajko, czyli naprawdę bardzo, to bardzo fajnie. O nie, tylko nie widać, jak to jajko się powiększa, no nie, szkoda, że to nie widać, ale zobaczcie, że to widać jak w Pet Simulator Xie, nie? Dobra, jestem też ciekawy, jak będzie wyglądało Ruby i Emerald Pets, dlatego co, no musimy to sobie kupić, nie? Kupmy to sobie oczywiście za Robuxy, dwadzieścia pięć Robuxów, dobra, wydajmy, mam na tym koncie Robuxy, możemy wydawać. Czego się nie robi dla widzów, proszę bardzo, kupmy sobie to i kupmy też sobie za dwadzieścia pięć Robuxów, kupmy też sobie to, w sumie czemu, aha, o nie, nie dostałem żadnego huge'a, żadnego huge'a nie dostałem, widzowie, żadnego huge'a nie dostałem, no dobra, trudno się mówi, dwadzieścia pięć Robuxów, jakoś dwadzieścia pięć Robuxów mnie nie boli, za osiem takich jajek dwadzieścia pięć Robuxów mnie nie boli. Wrzućmy tutaj oczywiście kolejne dwadzieścia pięć Robuxów, robimy opening, co tutaj ciekawego dostaniemy? O, mamy takiego na pięciu procentach, ja już go widzę, jest taki na pięciu procentach, pu, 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 udało się, dobra, super, kozacko, mega fajnie. Jo, on ma w ogóle jakieś statystyki w duo, co jest grane? Dobra, robimy jego teścik, widzowie, robimy jego teścik oczywiście, dobra, tylko te wszystkie pety sobie pousuwam i robimy teścik samego tego peta jednego takiego. No dobra, to dajcie mi chwilę, ja sobie oczywiście podblokowuję wszystkie tutaj krainy, no nie będzie z tym najmniejszego problemu, ale chcę dojść do tego dojo, do tej największej s-, a nie, tutaj nie ma, oczej, nie ma tutaj świata Kawaii. A nie, jednak jest świat Kawaii, okej, więc naprawdę mega fajnie, dobra, tylko sobie weźmy jakąś deskę, którą deskę my tutaj chcemy? Jest deska, która ma cztery ognie, Easter Bunny Hoverboard też ma cztery ognie, ale wybierzmy tą, bo jej nie ma w Pet Simulator X i jakim tempie ona będzie latała? No do, o kurczę, zobaczcie, jak się kliknie oczywiście spację, to zobaczcie, jak to śmiga. Ej, tak szczerze, jednym jumpem mogę zrobić całą mapę, naprawdę bardzo fajne i bardzo kozackie. Dobra, rozwalmy sobie jednego takiego oto sejfika, nie ma najmniejszego problemu, no jak widzicie, no ten pet no nie będzie z tym problemu, no nie oszukujmy się, nie będzie z tym problemu. Otwórzmy też sobie jedno takie duże jajko, czy wydropimy huge'a, czy nie? Dobra, nie wydropujemy huge'a, mamy lucky bloki, dobra, to lucky blocka otwieram. No i z lucky bloków wyleciały nam oczywiście takie metyki, no tutaj się tym oczywiście jakoś mega nie podniecamy, możemy to oczywiście wywalić, dobra, idźmy z tym, wywalamy to, delete, tak jest, dobra, poszło. No to teraz jak w jakimś rasowym speedrunie, lecimy sobie oczywiście teleport na glacjera, proszę bardzo, teleport na glacjera. Nie no dobra, przechodzenie tak map jest naprawdę mega cudowne i mega piękne, no. No biegnij, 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 mój huge'u, ile dostaniemy za rozwalenie jednego czegoś takiego, wiecie, no to nie jest jakieś skomplikowane do rozwalenia, zobaczcie, ile waluty dostałem, zobaczcie, ile waluty. Zaraz sobie też porespimy wszystkie Titaniki, jakie tutaj są, więc tam się będzie naprawdę mega grubo działo i będzie mega kozacko. Czy od razu mogę przelecieć sobie na limbo, bo tego jestem ciekawy, czy mogę, mogę sobie od razu przelecieć na limbo, naprawdę super, bo nie muszę się męczyć z tymi wszystkimi krainami oczywiście. No tylko pytanie, czy mnie przeteleportuje, czy nie. No nie, no chyba mnie nie Tepnie, no proszę, no muszę reset robić. Podejście drugie oczywiście do Limbo, nie ma najmniejszego problemu. Tak, chcę wejść, o, tutaj już jest traveling to Limbo, dobra, teraz poszło, teraz super. No i jesteśmy i tutaj, proszę bardzo, rozwalmy sobie taki jeden prezencik, razy sto coins i zobaczcie, ile coinów dostałem. Dostałem maksymalną ilość, dosłownie maksymalną ilość, tutaj mam jakiegoś ogromnego Lucky Blocka, o, rozwalamy go. Ogromny Lucky Block, co nam da, co nam da, co nam da, co nam da, jejku, Blimp Dragona. Pamiętacie kiedyś te czasy Blimp Dragonów, gdzie one były najlepszymi petami w grze? Ja pamiętam, było to oczywiście na Tech Worldzie, kiedy on oczywiście wychodził. Dobra, ale niech się ten pet zmierzy z najlepszą skrzynką. Ja nie będę jakiś Blimp Dragonów tutaj zanudzał, lecimy. Nie mam żadnego triple damage'a, żadnego triple coina i co? I jak on ściąga te pety? Ej, gdzie on jest? Raz, dwa, trzy, na trzy hity, po prostu. Chłop ściąga na trzy hity. Najlepszą, najmocniejszą skrzynkę w giereczce on ściąga na dwa hity, na trzy. No i dobra, no i klasa, no i lux, no to co? Bawimy się oczywiście admin panelem, nie? No bo tak trzeba. Dobra, wpiszmy sobie tutaj Titaniki. Jakie mamy tutaj ty... O, zobaczcie, ile tutaj mamy Titaników. Ja nie mogę. Titanic Balloon Monkey, to oczywiście wiemy, Titanic Pink Balloon Monkey. Dobra, zrespmy go sobie. Aha, tu musimy sobie zapisywać, to dobra. To ja sobie odpalam notatnik i pozapisuję sobie te I D, które oczywiście chcę sobie tutaj zrobić. trzysta trzy, trzysta cztery to będzie, wydaje mi się, Titanic Pink Balloon Monkey. Fajne. No ale zobaczcie, ile tutaj mamy tych Titaników. Ja nie mogę, co jest grane? Titanic Gifts siedem tysięcy jeden. Titanic Kod pod siedem tysięcy siedem, Titanic Bread Shiba. Bread Shiba jest naprawdę mega ciężkim petem do wydropienia, ale na spokojnie go sobie tutaj zrobimy. Titanic Ruby Cat, to jest pet, którego ja oczywiście też chcę sobie zobaczyć w giereczce, więc go sobie oczywiście zobaczymy. Co my tutaj mamy ciekawego? Titanic Leprechaun Cat, to akurat wiemy, jak wygląda ten pet. Titanic Blue Bread Shiba, to też musimy sobie zgadnąć. trzy zero trzy sześć, nie ma najmniejszego problemu. Titanic Skie, Titanic Hippomelon, tak, to chcę. I Titanic Capybara też chcę, więc trzy tysiące trzy i trzy tysiące dziewięć. Jestem też ciekawy tych dwóch petów ostatnich, trzy tysiące sześćdziesiąt i trzy tysiące sześćdziesiąt jeden. Zobaczymy, jak one będą wyglądały. No to co, teraz nam się przyda oczywiście to zrespić wszystko. Czyli sobie tutaj oczywiście wpisujemy, tak jest, spawn, no i spawnujemy tego zwierzaka, no i co, to zadziałało czy nie? Zadziałało, tylko musiałem wpisać normal, ja cię kręcę, jaki to jest świetny i ładny zwierzak, widzicie go? No ale dobra, lecimy sobie dalej, spawn, proszę bardzo. Ej, to tak raz chyba działa, raz chyba nie działa, tak? Czy ja tutaj muszę... Nie, dobra, muszę chyba jeszcze raz wpisać normal, jeżeli wpiszę normal, to teraz zadziała, czy nie? Dobra, siedem tysięcy jeden nie działa, trudno, to trzy tysiące trzydzieści cztery, może on zadziała, okej, tutaj nie zadziałało, jak wpiszę normal, to zadziała, czy nie? No proszę, działaj, działa! Titanic Bread Shiba stoi za mną i ja nie mogę, jaki kozacki, cudowny jest ten zwierzak i można nim sobie normalnie chodzić, latać i biegać. Naprawdę robi to ogromne wrażenie, dlatego co, no bawmy się oczywiście tym admin panelem dalej. siedem tysięcy dwanaście, wątpię, że te pety siedem tysięcy w ogóle działa, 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 działa. Titanic Ruby Zobaczcie, jaką kozacką świetnie wygląda. Wow, jaki piękny. No a tutaj mamy na przykład niebieskiego Shibę, proszę bardzo, niebieski Titanic Shiba, a co, ja nie mogę? No jasne, że mogę. Obok niego niech stanie Titanic Hippomelon, dlaczego? Bo w sumie mogę je sobie zrespić, więc tak to niech będzie wyglądało, ale lecimy sobie dalej, oczywiście mamy kolejnego tutaj, lecimy Admin Panel trzy tysiące dziewięć, tym razem spawn, proszę bardzo, nie ma najmniejszego problemu, no i Titanic Capybara, a co? A co, ja nie mogę? No to sobie lecimy dalej, proszę bardzo, trzy tysiące sześćdziesiąt, no i co? I dostajemy Huge Paintball Cata, który prawdopodobnie kiedyś będzie oczywiście zagranie w Pig Paintball na w gry Prestona, no ale naprawdę wygląda to fajnie, nie? No i tutaj mamy właśnie jeszcze jednego takiego pomalowanego huge peta, naprawdę Titanic peta, nawet nie huge peta, no ale dobra, teraz sobie zróbmy jakieś zdjęcie do miniaturki kuriozalne. Jak myślicie, czy takie zdjęcie odda, czy nie odda do miniaturki? Jak myślicie? A jeżeli bym założył wszystkie swoje Titaniki, jakie tutaj tylko i wyłącznie mogę założyć, jak to będzie wyglądało? Zobaczcie to, ale to już nie wygląda tak chyba fajnie, nie? No ale te trzy pety po prostu wyglądają przednio, no nie? No i wiecie, co teraz, widzowie, zrobimy? Teraz sobie zrespawnę jednego takiego huge'a, tylko ja potrzebuję pet I D. Nie ma tutaj huge Hellrocka, bo chciałem wam, widzowie, rozdać Golden Huge Hellrocka za darmo na normalnym Pet Simulator X. No dobra, to żeby go wygrać, musicie stawić subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napisać słowo. Niech będzie słowo kaczka oraz wasz nickname z Robloxa, ale losowanie będzie za trzy dni i komuś z was zrzuca jakiegoś pecika do skrzynki, oczywiście Golden Huge Hellrocka. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, do następnego razu, siemano, ją, pa pa!